Przedstawiamy Państwu wyjątkową nieruchomość, idealną dla osób szukających przestronnego i komfortowego domu. Dom bliźniak o powierzchni 118 m2, z dodatkową piwnicą, która daje w sumie aż 180 metrów przestrzeni użytkowej, znajduje się na działce o powierzchni 385 m2. Na posesji znajduje się również garaż, co z pewnością zwiększa wygodę codziennego użytkowania. Piwnica domu to przestronne pomieszczenia, w tym pralnia oraz spiżarnia, które zapewniają dodatkowe miejsce do przechowywania. Na parterze znajduje się funkcjonalna kuchnia połączona z jadalnią, toaleta oraz przestronny salon z balkonem. Balkon jest idealnym miejscem do relaksu, a dodatkowo z jego poziomu można bezpośrednio przejść na podwórko, co zapewnia wygodny dostęp do ogrodu. Na pierwszym piętrze znajdują się trzy przestronne pokoje, z czego dwa mają swoje balkony. Wnętrze zostało zaprojektowane z dbałością o każdy detal, a łazienka zapewnia komfort i funkcjonalność. Warto podkreślić, że elewacja oraz dach zostały wymienione zaledwie 3 lata temu, co zapewnia, że budynek jest w doskonałej kondycji. Wnętrze natomiast zostało odświeżone 6 lat temu, co oznacza, że dom jest gotowy do zamieszkania. Zapraszam serdecznie do umówienia się na prezentację tej nieruchomości. To wyjątkowa okazja, by znaleźć swoje wymarzone miejsce na ziemi.